Dziś pijemy wino HARDY'S CREST, szczep Cabernet Shiraz Merlot, 2020 rocznik. E, Wino pochodzi z Australii
Uuu, daleko.
południowo-wschodniej.
Uuu.
Ma 14% alkoholu. Było kupione w sklepie gdzieś w zwykłej dystrybucji. Napisane jest, że 100% carbon neutral, czyli nie pozostawia śladu węglowego. Teraz już nie dość, że są wina wegańskie, to teraz jeszcze takie ekologiczne, czyli
No dobrze, spróbujmy. A butelka?
a korek e, kapsel. A butelka, co butelka?
Nie zostawi śladu węglowego?
Nie no, butelka jest bardzo ekologiczna.
Szkło jest takie neutralne chemicznie, nie?
Mm.
Butelka jest o wiele bardziej ekologicznym opakowaniem od jakiegoś peta plastikowego.
No tak. No zobaczymy co to jest.
Mmm.
Ładnie pachnie.
Mhm. Jakieś czerwone owoce.
I czekolada.
Czekolada, tak. Czekolada właśnie. Śliwki.
Ładnie się zapowiada.
Wiśnie.
No zapach, no bukiet ma przyjemny.
Ale i intensywny taki.
Tak.
A w smaku?
Nie wiem, jeszcze nie przyszedłem.
Owoce, czekolada.
Wanilia.
Czyli jakieś ciężkawe takie może być czekolada wanilia.
Zatkało.
Ale co, próbujesz, czy jak?
Nie, za dużo w nos mi tam tego gdzieś alkohol. Jakieś opary mi.
Oj, trochę skóry i tabaki.
Mm, głęboki taki smak.
W słodycz nie.
Może odrobinę idzie.
Troszkę na starcie odrobinę.
Ale później już kwas, kwasowość.
Taki bardziej, bym powiedział, neutralny, bo to tak delikatnie w słodycz, delikatnie w kwasowość, a tak po, po środku bym to ustawił.
Idzie w kwasowość, idzie, idzie, idzie. Nie jest neutralny. No dobra, może. I ma moc.
Ma moc, ma taniny, ma dużo owoców.
Ale i taki, no i pieprz taki, nie? Jest taki,
Jest na końcu.
Pieprz i wanilia.
pikantność taka.
I czekolada, no nie.
Dobrze.
Nie no, fajne, złożone bardzo wino, jeżeli ktoś lubi. To. Aha, kolor. Kolor jest taki, jak widać, ciemny. Zapowiada właśnie, że te owoce były bardzo dojrzałe.
Bardzo fajne wino.
Ale jest y, klarowny.
Mhm.
Nie jest taki jak te południowoamerykańskie wina, takie ma nieprzejrzyste, tak.
Że, że, że trochę lekko mętne? Nie, ładnie. Węgla czu, czu, czujesz węgiel?
Nie czuję węgla.
Czy nie ma? Czy prawdę napisali?
A 14% alkoholu?
Chyba
Ja czuję go.
Tak.
tak. Ja też, ja
Czuć?
Nie wiem.
też.
Nie, ładnie przykryty. Gdzieś tam na koniec może jakaś... Nie.
Nie, nie jest
A może to ten pieprz taki, takie, tak.
Gdzieś opary takie na końcu są takie lekko.
nie jest wyczuwalne.
Ja wiem, ja czuję.
Tak?
Mm, Ale to nie jest nic złego, po prostu
Ale okej.
Musi się wywietrzyć trochę.
siedem.
Tak o, szybko przechodzisz?
No bo nie wiem, czy patrzysz tak wymownie.
Mhm.
Może coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, bardzo fajne mm, wino, mega złożone, przyjemne w zapachu i w smaku.
Czyli jest i smak, i zapach, i to nie jest jakieś puste, rzadkie, czyli takie pełne.
Absolutnie nie. Naprawdę fajne.
Co do tej słodyczy to bym się zastanawiał, bo tak nie idzie mocno w kwasowość, a też nie idzie w
Mhm. Ale tak, ale i też
I idzie w
e, cukier. Gdzieś...
mhm.
kwasowość tą.
Nie, pierwszy łyk był taki
Nie, kwasowość zawsze się pojawia trochę później.
później, nie?
Jak już to pierwsza jest słodycz.
Dokładnie.
Ale tutaj słodyczy tak
Nie, to jest, znaczy jest to słodycz, tak, jak najbardziej, ale potem idzie w kwasowość, tak, to ma taki pełnia kwasu.
ale jest nikła.
Mhm.
No dobra.
Kwasowa się.
Jak po lewej stronie bym miał kwaś, e, wina, które idą w kwasowość, po prawej te, co idą w słodycz, to te bym tak po
To ono byłoby po środku.
Po
Tak,
środku bym ustawił,
środku, tak.
tak, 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 zdecydowanie.
tak? Co nie znaczy, że jest puste, po prostu jest takie zrównoważone, takie ma i tego trochę, i tamtego
Mhm.
Tak, to prawda.
trochę. A z owoców?
Śliwka,
Wiśnia?
wiśnia.
No wiśnia tak, tak najbardziej
Porzeczka jakaś?
Jeżyny może,
wiśnia właśnie.
Jeżyna.
no tak.
Szybciej jeżyna niż porzeczka, tak.
I takie
Ale ewidentnie i fajny zapach, i fajny smak. Dobra, to co? Oceniamy 7, tak?
Mhm.
Słyszałem.
Siedem, tak.
siedem, ja też siedem.
Okej. <laughs> Rzadko kiedy bywamy zgodni.
Także.
Bardzo fajne wino do kupienia w normalnej dystrybucji, w cenie bliżej nam nieznanej.
Wszędzie. Ale dobre, dobre.
Ale dobre, polecamy i bądźmy ekologiczni, kupujmy wina z neutralnym węglem. <laughs> A może to ten przez e, węgiel było filtrowane?
No, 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 no.
Nie, żartuję sobie. Także jeszcze raz polecamy bardzo przyjemne wino.